Jak wiadomo, ten rok znacznie różni się od lat poprzednich, pod wieloma względami. Wszystko podyktowane jest pandemią, która wybuchła na początku roku i wciąż zmaga się z nią większość krajów. Dlatego też te wakacje są inne dla wielu osób, które zdecydowały się zostać w kraju, zamiast wyjeżdżać na zagraniczne wakacje. Chociaż powiem szczerze, że lotniska i samoloty są pełne jak zawsze. Zaś polskie typowe miejsca wakacyjne przeżywają prawdziwe oburzenie. Obecna sytuacja wpłynęła też znacznie na polską telewizję. Większość festiwali się nie odbyła, a nagrania do popularnych programów niemal całkowicie wstrzymano. Na szczęście jeśli chodzi o telewizję, to wszystko powoli wraca do normy, bo dogrywane już są wstrzymane kilka miesięcy temu programy. Szczęśliwie zdjęcia do waszego i naszego ulubionego programu Rolnik Szuka Żony odbyły się bez większych problemów. Jak wiadomo, formuła programu została trochę zmieniona. Z tego co nam wiadomo, nie było tego ogólnego spotkania na randkach, gdzie rolnicy niczym papież machali do tłumów ze schodów czy z balkonu, a kandydatki odwalone na galowo w ekscytacją patrzyły na swoich listowych wybranków. Nie wiadomo, jak będzie to wyglądać w tym roku. Co więcej, Marta Manowska ostatnio podała szokującą wiadomość o przełożeniu emisji pierwszego odcinka nowej serii Rolnik Szuka Żony. Wiadomość jest o tyle szokująca, że co roku, niezmiennie przez 6 lat program zaczynał się w pierwszą niedzielę września i widzowie wyczekiwali tego pierwszego wrześniowego weekendu właśnie z myślą o poznaniu bohaterów nowej edycji. Okazuje się, że w tym roku Rolnik Szuka Żony 7 rozpocznie się 13 września, czyli drugi weekend września. Na razie nie wiadomo, skąd ta tygodniowa obsuwa i co TVP planuje na pierwszy weekend. Mamy jednak nadzieję, że to będzie coś mocnego, bo nie można tak przesuwać rolnika z byle powodu. A wy jak tam, czekacie na nowy sezon z niecierpliwością?